Jak ustawić program w przypadku nierozpoznania pozycji towarowych z e-faktury w subiekcie G T? W parametrach ksef w zakładce Import e-faktur istnieje możliwość ustawienia działania programu w przypadku, gdy nie będzie możliwe rozpoznanie asortymentu. Parametr nierozpoznany asortyment oferuje trzy opcje do wyboru. Wstaw nierozpoznany. Program wstawia nazwę pobraną bezpośrednio z danych e-faktury. Taką pozycję należy obsłużyć ręcznie, aby możliwe było zapisanie dokumentu. Wstaw jako usługę jednorazową. Program wstawi na dokument subiekta usługę jednorazową. Dodaj do kartoteki i wstaw. Program utworzy nową kartotekę. Dodawanie kartotek jest możliwe tylko wówczas, gdy w parametrach towary i usługi wybrane zostało automatyczne nadawanie symboli. Przy próbie zmiany nadawania symboli pojawia się odpowiednia informacja.